Igorze, jak powstał pomysł na książkę W Sepii?
No, sam pomysł ma już co najmniej piętnaście lat. Pierwszy rysunek zresztą powstał jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Natomiast sama koncepcja rodziła się jeszcze w momencie, kiedy o historii Zielonej Góry nie miałem głębszego pojęcia. Natomiast chciałem zrobić rysunki pokazujące nasze miasto w ujęciu fantastycznym, surrealistycznym, z jakimiś nierzeczywistymi postaciami, dziwnymi perspektywami, coś takiego.
No właśnie, czy lokalizacje, które widzimy na, na tych ilustracjach, czy one są kluczowe, czy po prostu pod względem architektonicznym spodobały Ci się na tyle, że chciałeś je umieścić w tej publikacji?
Różnie. <laughs> To znaczy, oczywiście tło i budynki towarzyszące tej zwrotom fabuły mają bardzo konkretne uzasadnienie. Czasami, jeżeli chodzi o swoją funkcję i historyczną, i to, jak się odcisnęły w dziejach, albo też usytuowane przestrzennie, bo tutaj jest, jest trochę dynamicznej akcji w tym również. Natomiast z drugiej strony chciałem pokazać kilka miejsc, które są bardzo warte uwagi ze względu na po prostu na detal, na architekturę, a równocześnie nie są to fasady obiektów znanych, czyli często nam po prostu umykają. Przechodzimy mimo, nie zwracamy na to uwagi, nie podnosimy nawet wzroku ponad poziom pierwszego gzymsu, a są tam prawdziwe cuda. I maszkarony, i płaskorzeźby, czyli sporo naprawdę dobrej dziewiętnastowiecznej architektury.
No właśnie, chciałeś uwiecznić te budynki ze względu na to, że one przetrwały, zarówno i próbę czasu, i, i zmiany, jakie nastąpiły w wcześniejszym Grünbergu i teraz w Zielonej Górze, czy po prostu ze względu na to, że są dosyć żmudne do narysowania i chciałeś się z tym zmierzyć?
W sumie wszystkie te aspekty ma-, mają tutaj sens. Niektóre budynki po prostu mi się podobają. W niektórych bardzo ważny jest kontekst historyczny, który no nie jest już dzisiaj oczywisty. Ale z drugiej strony on gdzieś tam pod spodem jest i w jakiś sposób też zmienia dzisiejszą wymowę danego obiektu. Czyli, no cóż, wszyscy chodzimy do nowego centrum miasta, czyli największej tutaj galerii handlowej. I owszem, pamiętamy, że były tam <clears throat> no właściwie przez dwa stulecia zakłady włókiennicze, ale że działała tam również filia obozu koncentracyjnego Gross-Rosen, to już pamiętamy jakby rzadziej.
A jak sobie zestawimy właśnie przeszłość tego obiektu z tym, czym jest dzisiaj, to zaczyna się robić bardzo dziwna melodia.
Powiedz mi, dlaczego w Sepii, to po pierwsze, i dlaczego wszystkie postaci z twoich ilustracji noszą maski?
No cóż, sepia jest kolorem, który ma swoją symbolikę. Znamy, wszyscy mamy przed oczami oczywiście stare fotografie czy ryciny. E, czyli jest to kolor, który nadaje tutaj tym wydarzeniom pewien nawias, że mimo że akcja i cała fabuła toczy się w dekoracjach jak najbardziej współczesnych, to że jednak chodzi tutaj o historię. Sama maska ma znaczenie dwojakie. Pierwsze to oczywiście jak najbardziej dosłowne zapożyczenie z dziejów Zielonej Góry. Znajdujemy dwukrotnie w kronikach naszego miasta sprzed dwustu lat wzmiankę, że jakieś ważniejsze wydarzenie było uczczone pochodem z maskami. Nie wiemy, jakie były to maski, czy to był karnawał wenecki, czy raczej taka północna maskarada, ale faktem jest, że te maski w naszych dziejach są. Druga sprawa to jest aspekt symboliczny. Zielona Góra podczas ponad siedmiu wieków swojego istnienia znajdowała się w granicach naprawdę wielu państw i księstw. Zresztą bardzo długo było to miasto takie stricte pograniczne, w sumie na styku granic co najmniej trzech państw. To wszystko miało wpływ i na zawirowania historyczne, ale też na wpływy społeczne, religijne. Tu się bardzo mocno to wszystko kotłowało. Natomiast niezależnie, czy było to miasto w granicach Królestwa Czech i Węgier, Cesarstwa Habsburgów, Królestwa Prus, Republiki Weimarskiej, Trzeciej Rzeszy, P R L-u czy Rzeczpospolitej, to zawsze tutaj ta tradycja wygląda bardzo podobnie. Czyli zawsze jest to ten gród Bachusa razem z wszystkimi konsekwencjami, czyli całą, całą tą tradycją okołowiniarską. I to zarówno na poziomie no, czysto rzemieślniczym i kulinarnym, jak i nazwijmy to mitologiczno-symbolicznym. I to mamy na poziomie jakby wysokiego symbolu, że niezależnie od tego, jaki język mamy na ulicach i kto tu mieszka, to ta tradycja cały czas jest. Druga sprawa to kwestia pewnej stałości już na poziomie takim oddolnym. Na Starówce tak naprawdę miejsce knajp, aptek czy księgarni jest stałe, czasami od stu, czasami od dwustu lat.
Oczywiście świadczy to o czymś czysto pragmatycznym, czyli że miasto zostało dobrze zaprojektowane, ale równocześnie jest w tym też jakaś taka metafizyka, jakby każda fala kolejnych przybyszy przyjmowała tą kulturę za swoją i była przez to miasto adaptowana albo po prostu trawiona. Czyli jakby każda kolejna fala zakładała maski poprzedników.